My jako populacja jesteśmy bardzo mało aktywni fizycznie i dochodzi tutaj do granic absurdu, gdzie my mówimy o tym, żeby ćwiczyć na przykład 3-4 razy w tygodniu, chociażby po 30 minut. Naprawdę tej jednostki właściwej treningu niech będzie pół godziny i to nie spędzonej na Instagramie, nie podczas bajerowania koleżanek i tak dalej na maszynach obok, tylko chodzi o to, żeby naprawdę, <laughs> żeby rzetelnie można było to przeznaczyć na trening. Czyli mamy tą opcję rozgrzewki, pobudzenia układu nerwowego, jakiejś mobilizacji, więc to nam 5, 10, 15 minut zajmie. 30 minut treningu właściwego i te 5-10 minut wyciszenia cooldownu, zwał jak zwał. Natomiast bywają takie sytuacje, w której mam pacjenta i jest rubryczka w kwestionariuszu, która mówi o aktywności fizycznej. I tam mi ktoś pisze, że no stara się od 7 do 10 tysięcy kroków dziennie robić. A mówię, no dobra, ale poza tym to nic? Nic. Ale ktoś był strasznie dumny, że te 7 czy 10 tysięcy kroków robi. Ja mówię, słuchaj, te 7-10 tysięcy kroków to jest absolutne...
Mamo, słuchaj tego teraz.
Tak, to jest maksimum, to jest po prostu konieczność.